Jawor24h.pl.
Jaworskie Stowarzyszenie Charytatywne Damy Radę, Alina Nolbrzak, prezes stowarzyszenia. Dzisiaj zbieramy na rzecz Hani pieniążki, a może więcej o chorobie Hani opowie jej mama Marzena Winter.
Dzień dobry Państwu, Marzena Winter, mama Hani. Hania choruje na mózgowe porażenie dziecięce, ma 9 lat. Hania wskutek okołoporodowego braku dotlenienia mózgu choruje właśnie na to schorzenie. Schorzenie jest tak jakby niewyleczalne, nieuleczalne. Nie ma jednego konkretnego środku, które mogłoby zapewnić Hani zdrowie, pobyt do zdrowia, powrót do zdrowia. Hania nie chodzi sama, nie mówi, praktycznie jest uzależniona od osób trzecich, od osób bliskich. Hania wymaga przede wszystkim intensywnej rehabilitacji, która zapobiega Hani przykurczom, spastyce, a w późniejszym czasie deformacji stawu. Wszelkie informacje można znaleźć na Facebooku i na stronie internetowej naszego stowarzyszenia w odpowiedniej zakładce Hania Winter. Hania Winter można znaleźć też na Facebooku pod jej imieniem i nazwiskiem. Serdecznie zapraszam do odwiedzin, do pomocy i dziękuję za dotychczasową okazałą pomoc.
Dzisiaj przede wszystkim przyjechali do nas motocykliści zaproszeni przez mamę Hani i w dosyć licznym gronie. Mamy tutaj ciasto, mamy pajdę chleba ze smalcem i ogórkiem.
Oprócz motocykli przed chwilką odbył się pokaz ratownictwa medycznego, gdzie zainteresowani mogli wziąć udział w tym pokazie, również sami nauczyć się udzielania pierwszej pomocy. Za chwileczkę dojdzie do nas straż, Ochotnicza Straż Pożarna z Jawora, która będzie swój wóz strażacki prezentować, będzie przeciąganie węża strażackiego. Dzięki uprzejmości dyrektora OSiR-u, panu Matkowskiego, można za symboliczną opłatę popływać sobie po tafli jeziora motorówką. Tak jak pani Alina wspomniała, zabawa przy naszym zespole jaworskim duecie Alabama. Można sobie pomalować kredkami całymi rodzinami, kredą po asfalcie, tak jak było wspomniane, pyszne ciasto, pyszny chleb, wszystko przepyszne, swojskie, by pomóc Hani.
Książki, pluszaki podarowane również przez przyjaciół i znajomych, różne fanty również i gadżety podarowane przez dobrych, dobrych ludzi, bym powiedziała.
Dzisiaj podczas naszej imprezy, naszego pikniku spotkała nas bardzo miła sytuacja, mnie i Hanie. Tutaj z rąk pani Barbary Cieślik dostałyśmy piękne zaproszenie, piękny gest na 10 zabiegów rehabilitacyjnych w gabinecie przy ulicy Moniuszki. Pani Basia jest fizjoterapeutką. Bardzo, bardzo mile jestem zaskoczona. Rehabilitacja Hani, tak jak wspominałam wcześniej, jest bardzo ważną rzeczą. Na pewno skorzystamy. Ja serdecznie jeszcze raz dziękuję pani Basi i zapraszam do gabinetu.
Dziękuję bardzo i zapraszam.
Jeżeli ktoś będzie potrzebował takiej pomocy, pani Basia na pewno się fachowo zajmie. Ja serdecznie jeszcze raz dziękuję bardzo. Dziękuję.